Siemanko, z tej strony Alexinio, to kolejna analiza PKO Bank Polski Ekstraklasa, czas na ósmy zespół poprzedniego sezonu, czyli Górnik Zabrze. Na samym starcie chciałem Wam podziękować za oglądanie moich analiz. Zachęcam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, jeżeli film się podoba, do komentarzy. Ale chciałbym Was też zaprosić do właśnie Fantasy Ekstraklasa, bo takową właśnie ligę stworzyłem. Tutaj macie nazwę ligi, Liga Alexinio. Kod jest podany. Mogę nawet go teraz przeczytać, 364E6F05. I zachęcam Was do udziału w fantasy. W fantasy każdy wybiera swój zespół, oczywiście jest budżet ograniczony. Zawodnicy punktują na podstawie rozgrywanych spotkań, oczywiście tych na żywo. Także zachęcam do wzięcia udziału. Okno transferowe na tą kolejkę kończy się chyba o godzinie 17:30 w piątek, czyli jutro, przed pierwszym meczem Rakowa Częstochowy z Wartą Poznań. Także zachęcam do wzięcia udziału. Tutaj macie wszystko, nazwę ligi i kod ligi. Ja tam jestem, już czekam na Was. No ale my przejdźmy do kadry Górnika Zabrze. Zaczynamy od bramkarzy. No i tutaj mamy Kevina Brolla, który jest nowym transferem. Przyszedł do Górnika Zabrze za darmo z Dynama Drezno. 1,75 m, 27 lat będzie miał w tym roku jeszcze Kevin. Wartość Kevina wynosi 600 tysięcy euro. W zeszłym sezonie w barwach Dynamo Drezno 30 meczów, 40 wpuszczonych bramek, 8 czystych kont, 2700 minut. Kontrakt z Górnikiem podpisał tylko na rok, bo do 30 czerwca 2023 roku. No i myślę, że Kevin będzie numer jeden, jeżeli chodzi o bramkę Górnika Zabrze. No też nie po to przychodzi jednak z drugiej Bundesligi, gdzie był w miarę solidny, mimo to, że spadł z tej drugiej Bundesligi finalnie z Dynamem Drezno w barażach. Miałem przyjemność oglądać parę spotkań właśnie Kevina tutaj w drugiej Bundeslidze. No i uważam, że jest to całkiem solidny zawodnik. W Dreźnie był problem słabej obrony. Wydaje mi się, że w Górniku może mieć ten sam problem co w Dreźnie. No zobaczymy. Do konkurencji oczywiście do Kevina, który ma też polskie pochodzenie, mówi po polsku. Także to też jest bardzo ważny aspekt aklimatyzacyjny. No, wydaje się, że ta aklimatyzacja tutaj będzie przebiegała bardzo dobrze. Kevin ma rodzinę bodajże w Tarnowskich Górach, także też niedaleko Zabrza, na Górnym Śląsku, także super. No ale mamy dalej Daniela Bielicę, no tutaj kandydat numer 2, jeżeli chodzi o bramkę Górnika. Fajnie, jakby nawet Danielowi udało się wygryźć Kevina Brolla, <clears throat> bo uważam, że Daniela na to stać. Daniel potrafił pokazać się z bardzo dobrej strony w zeszłym sezonie. Też No wiadomo, zdarzały mu się błędy, no ale to każdemu, Kevinowi też się zdarzały błędy w drugiej Bundeslidze. Jeszcze w dodatku Daniel jest przecież młodszy od Kevina, także tutaj jemu mogą się przydarzać błędy, ale moim zdaniem 23-letni bramkarz może wygryźć Kevina na treningach i pokazać się z dobrej strony na meczach Ekstraklasy. Dalej mamy Jakuba Szymańskiego, który wraca z wypożyczenia z Górnika Polkowice. Jest to 22-letni zawodnik. Tam w Polkowicach rozegrał 21 spotkań, 37 bramek wpuszczonych, 3 czyste konta, 1890 minut. Mamy Pawła Sokoła, który bardzo możliwe, że nawet z Zabrza zniknie. Chyba na obozie przygotowawczym go nie było. Także tutaj więcej się na ten temat nie wypowiem. Po prostu jest w kadrze Górnika na transfermarkt.pl. Tutaj nawet widzę, że Chochlik się wdarł, jest Paweł, nie Paweł, przepraszam. Jest Jakub Grzesiak, który wraca z wypożyczenia z trzecioligowego MKS Kluczbork. 1,94 m, 19 lat. W zeszłym sezonie 22 spotkania, 35 wpuszczonych bramek, 5 czystych kont, 1980 minut. Także całkiem fajne statystyki. Ograł się na poziomie trzecioligowym zawodnik Górnika Zabrze. Co dalej zobaczymy? Mamy również Kamila Soberkę, który jest wyciągnięty tak naprawdę z rezerw Górnika Zabrze, a nawet zespołów młodzieżowych U19. Także tutaj fajnie, że Górnik daje szansę po raz kolejny młodym. No, ma on lat 16, 1,89 m, jedno spotkanie w CLJ U19, dwie wpuszczone bramki, 90 minut rozegrane. Nawet, przepraszam, on nie grał jeszcze w rezerwach, także tutaj mój błąd. Ale no fajnie, że pojechał na obóz do Opalenicy i dostawał szansę w sparingach. Także tak tu się przedstawiają bramkarze Górnika. No a my przechodzimy do chyba najsłabiej obsadzonej pozycji w Zabrzu, czyli do środkowych obrońców. No mamy tutaj Rafała Janickiego, który po odejściu Przemka Wiśniewskiego i Adriana Gryszkiewicza no, wyrasta teoretycznie na numera 1. No i można się było śmiać przed zeszłym sezonem z Janickiego, no i jakim cudem on w ogóle dostał zatrudnienie w Ekstraklasie jeszcze. Spadł z Podbeskidziem przecież, słabe mecze w Wiśle Kraków, Lechu Poznań. Tak naprawdę gdzieś solidnie to wyglądał w tej Lechii Gdańsk przed pójściem do Lecha. Ale to też aż nic specjalnego. A tutaj w Zabrzu jednak wyrósł na takiego lidera. No i jest jednak poza Kockę najstarszym chyba zawodnikiem. Przed dołączeniem Kocka na pewno tak to było. No tak, bo Rafał ma 30 lat, Kockę ma 32, no ale nieważne. No jest tutaj z polskiego grona najstarszy. No jest też... No był w tej obronie w zeszłym sezonie, do tego dołącza Młodzieżowiec Kuba Szymański, który już się prezentował w zeszłym sezonie na boiskach Ekstraklasy, czasami w pierwszym składzie, czasami wchodził z ławki. Mamy też Olka Paluszka, który wraca z wypożyczenia ze Skry Częstochowa, 21 lat, 1,91 m. Wartość to jest 300 tysięcy euro tego zawodnika. Rundę jesienną też spędził w FK Pohronie na Słowacji, ale do rzeczy. W pierwszej lidze rozegrał 14 spotkań na wiosnę, 1 gol, 1226 minut, a jesień na Słowacji, czy jesienią na Słowacji rozegrał 10 spotkań, jedna asysta, 790 minut. Także trochę pograł nam tu chłopak, także też może dostanie szansę. No ale też mamy wzmocnienie, czyli Jonathan Kocke. Zawodnik przychodzi nam z FC Ingolstadt za darmo z drugoligowego zespołu, który spadł. Co tu dużo mówić, spadł do trzeciej ligi niemieckiej. 1,84 m, 32 lata. Wartość tego zawodnika to zaledwie 150 tysięcy euro. W zeszłym sezonie rozegrał 11 spotkań i łącznie zgromadził 633 minuty. Kontrakt z Górnikiem obowiązuje go do 30 czerwca 2023 roku. Leczył kontuzję też w zeszłym sezonie, także na wiosnę już chyba sobie nie pograł za bardzo. No zobaczymy, jest to duża niewiadoma, jest to prawonożny przede wszystkim zawodnik. Górnik cały czas szuka lewonożnego obrońcy. No i pytanie, czy go znajdzie, bo czy w ogóle będą chcieli go znaleźć, no bo tutaj gdzieś na sparingach testowany był Erik Janża na stoperze, na tym środkowym obrońcy, no ale to tylko były testy, no i zobaczymy, czy rzeczywiście tak to będzie wyglądało, czy kogoś jeszcze innego sobie trener Gaul wymyśli. A my przechodzimy do następnych zawodników. Mamy Maksymiliana Gandziorowskiego, 19 lat, 1,78 m, w CLJ U19 w zeszłym sezonie 22 spotkania, jedna bramka, 1979 minut. W trzeciej lidze też zagrał w rezerwach Górnika 3 spotkania, 270 minut. Także już coś tam liznął tej trzeciej ligi. No i też mamy Jakuba Kotko, to jest 20-letni zawodnik, 1,92 m w rezerwach, 6 spotkań, jedna asysta, 206 minut. No fajnie, że młodzi chłopacy po prostu są włączani do tej kadry. A co z nich będzie? Zobaczymy. Na początku Przemek Wiśniewski też, jak wchodził do zespołu, robił trochę błędów. Tego nie wolno zapomnieć. Także niech tutaj młodzi chłopacy przede wszystkim dostaną kredyt zaufania w Zabrzu, bo to jest tak naprawdę melodia przyszłości. Kocka jest, za chwilę go może nie być, to samo Janicki, a tutaj chłopacy taki jak Szymański, Paluszek, Gandziarowski czy Kotko, no to mogą stanowić w przyszłości o sile Górnika, tak jak stanowił właśnie Gryszkiewicz i Wiśniewski. Ale przechodzimy teraz do bocznych obrońców, czy też wahadłowych, no bo formacja Górnika będzie raczej opierała się, moim zdaniem, niestety na trzech obrońcach, czy na piątce, jak to woli. No i tutaj mamy właśnie Erika Janżę na lewej stronie i Bartłomieja Eisenharta. Eisenhart Dowolnie jak tutaj się czyta to nazwisko do końca, nie wiem, czy po polsku, czy po niemiecku. No i tutaj jest lewa strona. No na pewno, jeżeli Erik nie będzie grał na środku obrony, to będzie no lewym wahadłowym czy lewym obrońcą w Górniku Zabrze. To bez dwóch zdań. Na prawej stronie no mamy Pawła Olkowskiego, który przyszedł z Gaziantep FK, to jest liga turecka, najwyższy poziom w Turcji rozgrywkowy, 125 tysięcy euro, 32 lata, 1,74 m, 4 spotkania w zeszłym sezonie tylko i 227 minut. Kontrakt do 30 czerwca 2024 roku, czyli tutaj dwuletni kontrakt dostał Paweł Olkowski, co jest też bardzo interesujące. No i dobrze, że wraca do Zabrza, bo też przyda się taki zawodnik. Mamy również dalej Roberta Dadoka, który już był w zeszłym sezonie w Górniku Zabrze. No i też mamy kolejnego chłopaka z rezerw, jest nim Mateusz Pawlak, 20-letni, prawy obrońca, 1,92 m, 6 spotkań w zeszłym sezonie, jedna asysta, 206 minut w rezerwach Górnika. Kolejny zawodnik, młody zawodnik, który dostał szansę i pojechał na zgrupowanie do Opalenicy. No też jest taki cel w Zabrzu, żeby tych młodych gdzieś tam wprowadzać. Zobaczymy, jak to finalnie będzie wychodziło, ale wydaje mi się, że jeżeli Janża nie będzie schodził na tego stopera, no to Janża będzie grał jako lewy wahadłowy na prawej stronie, pewnie Paweł Olkowski, no i tutaj tak to gdzieś będzie wyglądało. Zobaczymy, co z Robertem Dadokiem, on też przecież może grać trochę wyżej, gdzieś na skrzydle, jeżeli Górnik by rozpatrywał formację ze skrzydłami. Kto wie, czy może nawet nie będzie jako drugi napastnik. No, tego jeszcze nie wiemy, tego się dowiemy. A na razie przechodzimy do środkowych pomocników i to jest, wiadomo, 6, 8, 10. Teoretycznie no, najlepiej obsadzona pozycja w Górniku Zabrze, środek pola. No mamy Jean-Jules Mvondo, który został zakontraktowany. Udało się zakontraktować Kameruńczyka. Oczywiście on był wypożyczony w zeszłym sezonie do Górnika Zabrze. No i tutaj na szczęście udało się go zakontraktować. Mamy Krzysia Kubicę, któremu skończył się wiek młodzieżowca. Mamy Alasana Manecha, Adriana Dziedzica, który nam chyba wraca z... Nie, Adrian Dziedzic nie wraca z wypożyczenia. On cały czas był w kadrze, tu przepraszam. Jest tutaj też oczywiście on młodzieżowcem, tak samo jak Eisenhart, czy Eisenhart był w bocznych obrońcach też młodzieżowcem i Pawlak był też młodzieżowcem. Kotko, Gandziarowski też młodzieżowcy, ale to już mówiłem. No i tutaj z tego grona młodzieżowcem jest właśnie Adrian Dziedzic, Darek Stalmach oraz Norbert Wojtuszek.
No ale tutaj jeszcze mamy Bartka Nowaka, Lukasa Podolskiego, Daniela Ściślaka, który wraca nam z wypożyczenia z Chojniczanki Chojnice, z którą wywalczył awans do pierwszej ligi. Jest to 22-letni zawodnik, 1,77 m bodajże, 6 spotkań, 1 asysta, 104 minuty. W zeszłym sezonie też jesień spędził w FK Pochronie razem z Olkiem Paluszkiem. Tam w tym Pochroniu 16 spotkań, 2 asysty, 876 minut. Jest Arsen Chrosu, no i tak jak mówiłem, Norbert Wojtuszek. No i tutaj kwestia tego, jakim ustawieniem będzie grał Górnik, czy 3-4-3, czy 4-3-4-1-2. No zobaczymy. Na pewno no, niekwestionowanym liderem z tego środka pola to jest Lukas Podolski, Alasana Manneh, póki jest to Krzysiu Kubica, no i oczywiście Bartek Nowak. No tutaj zobaczymy, czy ktoś nie odejdzie z tego grona. Także to będzie szansa też dla innych chłopaków, takich jak właśnie Darek Stalmach, Daniel Ściślak czy Jean-Jules Mvondo na więcej spotkań. No ale przechodzimy teraz do pozycji, która nie wiadomo, czy będzie miała miejsce w Zabrzu, czyli skrzydłowi. Czy tutaj właśnie część z nich nie będzie po prostu wahadłowymi, albo inne pozycje zostaną im wynalezione, no bo raczej stricte samymi skrzydłami Górnik nie będzie za bardzo grał, ale zobaczymy, czy właśnie może w tej formacji 3-4-3 będą ci tutaj zawodnicy wykorzystywani. Ja mamy tutaj Michała Rostkowskiego, Daniego Pacheco, Mateusza Cholewiaka, Bartłomieja Korbeckiego i Krzysztofa Kolanko. Krzysztof Kolanko to jest jeszcze 15-letni chłopak, 3 sierpnia dopiero skończy lat 16. Zagrał już dwa spotkania w CLJ U19, tam rozegrał tylko 23 minuty, ale również też miał debiut w trzeciej lidze. Jeden mecz tam rozegrał i złapał 19 minut. No i nie wiadomo, czy tutaj ta ekipa będzie do końca wykorzystywana, czy też nie. Zależy to wszystko od trenera Bartosza Gaula. Wiadomo, Cholewiak może właśnie grać na lewym wahadle. Dani Pacheco myślę, że na spokojnie właśnie może grać też na pozycji 10-9. To zobaczymy, a to do Rostkowskiego, Korbeckiego i Kolanko to zobaczymy. Kolanko pewnie dostanie szansę grania w rezerwach, a Rostkowski, może Korbecki będą wypożyczeni. Tego jeszcze nie wiemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No i przechodzimy do, nie wiem, czy bolącej pozycji w Zabrzu, czy takiej też trochę niepewnej na pewno, no bo mamy cały czas kontuzjowanego Aleksa Sobczyka. No, chłopak cały sezon też był kontuzjowany praktycznie.
No zobaczymy, co tutaj będzie z Austriakiem polskiego pochodzenia. Mamy Szymona Włodarczyka, który przychodzi z Legii za 15 tysięcy euro. Jest to 19-letni zawodnik mierzący 189 cm. Podpisał kontrakt z Górnikiem do 30 czerwca 2025 roku. W zeszłym sezonie w Ekstraklasie rozegrał 7 spotkań, 154 minuty. W trzeciej lidze 17 spotkań, 10 bramek i 5 asyst, oczywiście w barwach Legii 2, czyli ich rezerwach. Również złapał dwa spotkania w Lidze Europy, tam rozegrał 30 minut, też dwa spotkania w Pucharze Polski, tam też 30 minut. Włodarczyk jest wyceniany na 300 tysięcy euro. No i wydaje mi się, że Włodarczyk może właśnie dostać szansę gry w pierwszym składzie. Na pewno tego bym mu życzył, bo jest to młody chłopak. No obok ma tutaj Piotra Krawczyka. No zobaczymy, czy Piotra wygryzie. No wydaje mi się, że to może nie być ciężkie zadanie. Tutaj nic oczywiście nie ujmując Piotrowi Krawczykowi, no kibice z Zabrza no, nie zdarzą go wielką sympatią za to, jakie potrafi pudła walić albo po prostu w piłkę nie trafiać. Ale no tutaj też, no może w końcu kiedyś się chłopak przełamie, ale moim zdaniem szansę powinien otrzymywać Szymon Włodarczyk i Jan Ciućka, który tutaj jest wymieniony. Przyszedł on bodajże zimą z Rekordu Bielsko-Biała, ale spędził wiosnę w rezerwach. Jest to 19-letni zawodnik mierzący 1,81 m, 16 spotkań, 11 bramek w zeszłym sezonie, 943 minuty, bo oczywiście Rekord grał w trzeciej lidze, tam gdzie rezerwy Górnika. Także tutaj ładnie nam to się wszystko sumuje. W CLJ też rozegrał spotkania, oczywiście U19. Tam 8 spotkań, jedna bramka, 584 minuty. Również jeden mecz w Pucharze Polski i tam 60 minut zgarnął. Mamy również Alana Lubaskiego, który też dostał szansę pojechania na zgrupowanie do Opalenicy. Tam się z bardzo dobrej strony pokazał, bo bodajże strzelił przynajmniej dwie bramki. I też fajnie, jak on by dostał szansę. No tutaj już kibice nawet przerabiają nazwisko na Lubański. Także no oby miał taką karierę jak pan Włodzimierz Lubański. No 20-letni zawodnik, 1,89 m, 30 spotkań w zeszłym sezonie w rezerwach Górnika, 10 bramek, 4 asysty, 1815 minut. No i tak szczerze, jeżeli mamy tak naprawdę tutaj na obecną chwilę Włodarczyk, Krawczyk, Ciućka, Lubaski, to ja bym chciał bardzo, żeby ci chłopacy jak Włodarczyk, Ciućka i Lubaski <clears throat> dostawali więcej szans. Krawczyk dostawał bardzo dużo szans i tych szans po prostu nie spełniał. Mamy tutaj fajną młodą trójkę, która może naprawdę stanowić o sile Górnika przez parę lat. Więc ja bym to wykorzystał. Dawałbym się ogrywać tym chłopakom już w Ekstraklasie, bo z nich naprawdę Górnik będzie mógł mieć pożytek, jeżeli ich naprawdę fajnie ogra i całkiem przyjemne pieniądze w przyszłości, jeżeli oczywiście Górnik na czas przedłuży im kontrakty.
No ale tutaj mamy też nowego trenera. Nowym trenerem został Bartosz Gaul. Jest to oczywiście Niemiec, urodzony w Bytomiu bodajże, także też tutaj obywatelstwo polskie raczej pan Bartosz posiada. Wcześniej prowadził rezerwy FSV Mainz, również był asystentem w zespołach młodzieżowych w Schalke. No, preferowane formacje z tego, co gdzieś da się wyczytać, to właśnie to 3-4-3, 3-4-1-2. Moim zdaniem nie podoba mi się to za bardzo, bo Górnik powinien grać czwórką z tyłu. Nie ma po prostu tego trzeciego stopera, a na siłę nie można po prostu robić tego, że trener ma swoją wizję, on będzie potem wizję ustawiał zawodników, mimo że oni się do niej nie nadają. Ja nie twierdzę, że Górnik się nie nadaje do wizji trenera, tylko bardziej chodzi mi o to, że nie ma z czego szyć ten trener, jeżeli chodzi o trójkę z tyłu, no bo szkoda marnować Erika Janżę na środku obrony, jeżeli to jest naprawdę fajny wahadłowy czy boczny obrońca, czy nawet i lewy pomocnik, jeżeli by trzeba było. I to jest moje zdanie, ale trener preferuje formację 3-4-3, 3-4-1-2 i raczej tego należy się spodziewać w Górniku, ale zobaczymy, może z biegiem czasu będzie zmiana. Ale nic więcej o samym trenerze powiedzieć nie można, no bo po prostu też prowadził rezerwy Mainz, to nie czarujmy się, za wiele osób pewnie tego nie widziało, jak on je prowadził, a sczytanie samych wyników to jedno, a jak grali to drugie. No ale przychodzą do Górnika oczywiście Paweł Olkowski, Szymon Włodarczyk, Kevin Broll, Jean-Jules Mvondo oraz Jonathan Kocke. Także tutaj tych chłopaków wymieniliśmy sobie przy okazji omawiania ich pozycji. No ale również odchodzą zawodnicy. No i odchodzi Darek Pawłowski, który już był w ostatnim odcinku w Radomiaku Radom. Odchodzi on oczywiście za bodajże te 10 tysięcy euro. No jest to taka dziwna kwota. Odchodzi również Przemysław Wiśniewski za darmo niestety do Wenecji, do Serie B, bo Wenecja przecież zleciała z Serie A. No także na pewno Przemek robi krok w przód, bo no nie oszukujmy się, we Włoszech pewnie będzie się bardzo dobrze czuł. Jakieś tam pewnie kontakty dalej ma z Szymkiem Żurkowskim. Także tutaj też mu parę słów pewnie szepnął. Odchodzi również Adrian Gryszkiewicz za 200 tysięcy euro do SC Paderborn, do drugiej Bundesligi. Także ciekawy wybór, dobra liga, też krok w przód. Tutaj nad tą stratą bardzo ubolewam moim zdaniem, bo Wojciech Hajda niestety opuszcza Górnika już na stałe do Puszczy Niepołomice. Szkoda, że kontuzje tak go wyhamowały i tej takiej prawdziwej szansy w Górniku nie dostał, no ale niestety kontuzje swoje zrobiły, życzymy mu powodzenia. Odchodzi również na całe szczęście Grzegorz Sandomierski, no tutaj chyba nie trzeba tłumaczyć dlaczego, na całe szczęście wystarczy po prostu oglądać mecze Grzegorza.
I po prostu no brak słów. Tak, na szczęście jest on bez klubu. Jest również Kacper Michalski, który odchodzi na stałe za darmo do Ruchu Chorzów. Że tutaj do rywala Górnika odchodzi, no ale szansa na rozwój jest, bo to pierwsza liga Beniaminek, jakieś ambicje pewnie w Ruchu mają. Bartosz Neugebauer odchodzi na wypożyczenie do pierwszoligowej Chojniczanki Chojnice. Krzysztof Wingralek odchodzi do drugoligowego Znicza Pruszków. Mateusz Dziółkowski właśnie na dniach został wypożyczony do pierwszoligowego Zagłębia Sosnowiec. No i oczywiście Higinio Marin wraca do swojego macierzystego klubu, ale Górnik tutaj rozpaczliwie, bodajże do Łudogorca Razgrad on wrócił, ale Górnik tutaj rozpaczliwie próbuje go przywrócić do Zabrza. No zobaczymy, czy to się uda. Potencjalne przyjście, no to właśnie jest Higinio Marin i gdzieś na Transfermarkcie można wyczytać Richarda Jensena. Na pewno Górnik będzie chciał sprowadzić tego stopera, tak jak mówiłem, lewonożnego. Pytanie, czy to się uda i czy takowy się po prostu znajdzie. Natomiast Richard Jensen to jest 26-letni Fin, mierzący 1,85 m. Jego poprzednim zespołem była Roda Kerkrade. Także no, w lidze holenderskiej sobie na pewno trochę pokopał. Pytanie, czy on przejdzie. Wartość rynkowa to jest 350 tysięcy euro. No i zobaczymy, czy Finn dołączy do Górnika Zabrze. Jego pozycja, jeszcze tego nie dodałem, to jest właśnie środek obrony. Tylko nie jestem w stanie niestety powiedzieć, czy to jest właśnie ten lewonożny stoper. Wydaje się, że raczej tak. Niestety nie ma tego nigdzie opisanego. Pewnie gdzieś się wy znajdziecie na pewno. Ale no jest taka plotka. Był też pewien Japończyk, ale on dołączył do Huddersfield. Także na razie tutaj tylko te dwie plotki. Przede wszystkim ten stoper, no ale też potencjalne odejścia są z Górnika. No i tutaj mamy Bartosza Nowaka do Rakowa Częstochowy. No o tym już było mówione, nic się nie zmieniło, Raków go dalej kusi. Zobaczymy, czy uda się go sprowadzić do końca okna transferowego. No bo to dopiero 14 dni tak naprawdę jest okno otwarte, a tu jeszcze do 31 sierpnia daleka droga. Również podobno są dwie oferty na stole, czy były na stole za Alassane Maneha. No i Górnik bardzo możliwe, że z niej skorzysta, ponieważ kontrakt Maneha wygasa wraz z końcem tego sezonu, czyli 30 czerwca 2023 roku. No i tak szczerze, no jeżeli Górnik ma na nim nic nie zarobić, to bym go po prostu sprzedał. No ale to jest moje zdanie. Zdanie pewnie władz Górnika będzie inne. No pytanie, czy Czy po prostu będzie kim zastąpić Manneha? Moim zdaniem jest kim go zastąpić, no ale właśnie, też jest potencjalne odejście Krzysztofa Kubicy. Nie ma żadnych konkretów, ofert na stole brakuje, ale jest bardzo możliwe to odejście, także tego też niestety nie można wykluczyć. No i przechodzimy też do pierwszego spotkania Górnika Zabrze. Ono będzie w poniedziałek, 18 lipca w Zabrzu na stadionie imienia Ernesta Pola z Cracovią Kraków. No także zobaczymy. Wydaje się, że rywal dosyć solidny, szczególnie po tym, jak objął Cracovię Jacek Zieliński. Dobrze ją przebudował, mamy takie wrażenie. Przyszedł tam Patryk Makuch na przykład, ten Fin do ataku też przyszedł. Nie jestem sobie teraz w stanie przypomnieć tego nazwiska na K. Kalaste, nie Ken Kalaste to był kiedyś w Górniku, ale jakieś podobne nazwisko. Także pierwsze spotkanie z Cracovią. Jeszcze tylko chciałbym tutaj na koniec przeczytać wszystkich młodzieżowców Górnika, czyli Jakub Grzesiak, Soberka, Szymański, Paluszek, Gandziarowski, Kotko, Pawlak, Eisenhart, Dziedzic, Wojtuszek, Stalmach, Korbecki, Włodarczyk, Ciućka, Lubaski oraz Kolanko. Oczywiście to jest to grono, które jest tutaj wymienione przeze mnie, a jeszcze przecież można brać innych chłopaków z rezerw. No ale przechodzimy teraz do nowych strojów. Też Górnik wczoraj zaprezentował nowego sponsora, który będzie na rękawie na strojach zespołu seniorów, bo na Akademii będzie na przodzie koszulek jako sponsor główny. Firma nazywa się Schüttflix, niemiecki producent platformy logistycznej z zakresu materiałów budowlanych. No także tutaj na pewno rękę przyłożył do tego Lukas Podolski, bo jest to firma niemiecka wchodząca na polski rynek. No ale tak prezentują się stroje Górnika Zabrze. No moim zdaniem są one po prostu przepiękne. Może nie jestem troszkę obiektywny, ale no po prostu te stroje mi się bardzo podobają. Szczególnie ten czerwono-czarny. No jest po prostu świetny, ale no zobaczymy, czy stroje będą równać się dobrej grze. No a z racji, że Ekstraklasa rusza już jutro, a następny odcinek dopiero w sobotę, no to też tutaj mamy pierwszą kolejkę całą rozpisaną. Zaczynamy od meczu Rakowa Częstochowy z Wartą Poznań o 18:00, a potem czekają nas derby Dolnego Śląska, czyli Zagłębie Lubiny, Śląsk-Wrocław. Bardzo ciekawe spotkanie moim zdaniem, no bo Piotr Stokowiec jakoś przebudował to Zagłębie, Iwan Dżordżewicz w Śląsku Wrocław, Nowa Miotła w Śląsku, także też ciekawy się to bardzo zapowiada. Potem w sobotę mamy o 15:00 Lecha Poznań ze Stalą Mielec. No Lech po blamażu w Baku, zobaczymy, jak będzie wyglądał na Stali Mielec. No, powinien się odbudować, ale nie wolno skreślać Stali, bo morale Lecha są naprawdę niskie i Stal może to wykorzystać. Mamy również Jagiellonię Białystok i Piasta Gliwice. Tu mi się wydaje, że Piast może pokazać siłę rażenia, no ale zobaczymy. No i na zakończenie soboty o 20:00 mamy Koronę Kielce z Legią Warszawa. No Beniaminek, zobaczymy, jak będzie wyglądał ten Beniaminek pod wodzą Leszka Ojrzyńskiego.
Na tle Legii Warszawa. Tam zresztą nowa miotła też, czyli Kosta Runjaić. W niedzielę rozpoczynamy meczem Radomiaka Radom z Miedzią Legnica o 12:30. Potem mamy mecz Wisły Płock z Lechią Gdańsk o godzinie 15, a niedzielę kończymy meczem o 17:30 Pogonią Szczecin z Widzewem Łódź. Także kolejny Beniaminek do oglądnięcia, tak samo jak Miedź Legnica. Jestem ciekawy, jak ci Beniaminkowie będą się prezentować. Wydaje się, że może się nawet nie tyle co wydaje, ale najłatwiejszego rywala pewnie ma Miedź Legnica, no bo Korona gra z Legią, na Legię jest teoretycznie wielkie ciśnienie. No i Pogoń Szczecin Pucharowicz. No i to też jest szansa dla Widzewa, żeby wykorzystać to, że gdzieś może po tej podróży z Reykjaviku Pogoń będzie lekko zmęczona. No a ten mecz już dziś z KR Reykjavik. No zobaczymy, oby Pogoń sobie dała radę, to samo Lechia z Akademią Pandewa. No ale pierwszą kolejkę kończymy właśnie w Zabrzu o godzinie 19 w poniedziałek 18 lipca. Górnik podejmuje Cracovię Kraków i tak kończy się pierwsza kolejka. Jeszcze raz Was zapraszam do wzięcia udziału w Fantasy Ekstraklasie. Tutaj jeszcze Wam nawet pokażę tą Fantasy Ekstraklasę. Nazwa ligi Alexinio, kod ligi, czyli hasło 364E6F05. Także zachęcam do wzięcia udziału w fantasy. No i cóż, do usłyszenia za 2 dni. Cześć!